Namaste. Dzisiaj znajduję się na Durbar Square. To jest jeden z kilku królewskich placy w Katmandu. I dzisiaj zobaczymy sobie między innymi posąg Mahakali oraz parę innych atrakcji. Tak to prezentuje się część samego placu. Tutaj dominujące są pagody, budynki w stylu pagody. Jeżeli chodzi o wejście, to tak jak większość turystycznych rzeczy w Katmandu, to jest około 1000, to jest nie około, to jest dokładnie 1000 rupii, czyli około 33 złotych. Warto zwrócić uwagę na tę kapliczkę. Ona została całkowicie pochłonięta przez drzewo. Jednym z głównych elementów tego miejsca jest duży wizerunek Mahakali. Mahakala, inaczej Mahakalo Bhairun. W Sanatana Dharmie, czyli tak zwanym hinduizmie, uważa się go za manifestację Siwy. Natomiast w buddyzmie Vajrayany będzie to manifestacja Avalokiteshwary. Mahakala kojarzony jest z prawością, ze sprawiedliwością, z właściwym postępowaniem. Jeżeli spojrzymy na jego atrybuty, pije krew z czaszki, to oznacza, że on wypija ego, pozbawia ego. W jednej ręce ma uciętą rękę, to znaczy, że należy przestrzegać prawa i zasad. W drugiej ręce trzyma miecz. Miecz oznacza wiedzę, ale także odcięcie przeciwności, odcięcie niewłaściwego postępowania. Właściwą wiedzą odcinać to, co niewłaściwe. Jeżeli spojrzymy w oczy, w minę Mahakali, to ona pyta, te oczy pytają, dokąd dążysz, co robisz, czy twoje czyny są właściwe?
Ta forma, którą widzimy tutaj, o tutaj, to jest forma czarna Mahakali i jemu składa się zazwyczaj kokosa, owoce, kwiaty, świeczkę. Jeżeli to jest kokos lub owoc, to zazwyczaj połowę daje się dla Mahakali, a połowę się zabiera do domu. Natomiast teraz pójdziemy sobie do białej formy Mahakali. Tutaj ten pan na górze symbolizuje króla. I zazwyczaj w tego typu miejscach jest właśnie taka wysoka kolumna właśnie ze statuetką króla. W końcu plac królewski. Mahakala w formie białej. Tam była czarna, tu jest biała. Związany z pomyślnością, ale także z zamążpójściem. W tym miejscu mamy także wejście do Pałacu Kumari. Tutaj w Katmandu urzęduje królewska Kumari, natomiast w całym Nepalu tych Kumari jest około 13. Wierzy się, że bogini Shakti albo bezpośrednio, albo pod postacią Durgi nawiedza małą dziewczynkę. To jest zazwyczaj tak od 6-7 lat do około 12-13, czyli do pierwszej miesiączki. I wtedy jest ona traktowana jak bogini. Także bierze udział w procesjach, udziela błogosławieństw. Tutaj akurat w Katmandu można czasami wejść na plac, na wewnętrzny plac pałacu i tam Jest takie okienko i w tym okienku ta Kumari się ukazuje i przekazuje błogosławieństwo. Natomiast w innych miejscach to też się troszkę będzie różnić. Na przykład będąc w Bhaktapur udało mi się dostać na audiencję do tamtejszej Kumari i tam wtedy była ofiarowana tika, ofiarowane jedzenie i błogosławieństwo. Tak samo jeżeli chodzi o wybór Kumari, tutaj różnie w zależności od regionu, czasami jest to kwestia konkretnych prób, na przykład na odwagę, czasami jest to kwestia konkretnej rodziny, gdzie przechodzi ta Kumari z jednej na przykład siostry na drugą siostrę, więc jest to bardzo różnorodne. Jeżeli chodzi o czczenie Kumari, to jest ona honorowana zarówno przez buddystów, jak i przez wyznawców Sanatana Dharmy, czyli tak zwanego hinduizmu. Jeżeli chodzi o zdjęcia, oczywiście w przypadku Kumari jest zakaz nagrywania, zakaz robienia zdjęć, więc to co mam to jedynie kilka skromnych obrazków zrobionych za zgodą strażników. Tutaj mamy także wejście do muzeum. Ono jest tutaj na tę chwilę częściowo w remoncie, ale można do środka wejść. Tam jest wiele elementów związanych z rodziną królewską, która obecnie już co prawda nie obowiązuje, ponieważ król został obalony przez maoistów, ale wciąż część tych tradycji tutaj została zachowana po prostu w postaci muzeum. Można sobie to przyjść, zobaczyć, pooglądać, poczytać.
W tym miejscu widzimy Garudę. Garuda to boski wierzchowiec Wisznu i on wpatruje się w tę świątynię, co oznacza, że to jest świątynia dedykowana Narayanowi, czyli Wisznu, ale także tutaj ta druga, wyższa, również jest dedykowana Wisznu. Z kolei tutaj mamy Nandiego, co oznacza, że ta świątynia jest dedykowana Siwie. Natomiast ten tutaj duży, ta duża pagoda, ona jest dedykowana Yogakanandzie. Yogakananda to był taki indyjski jogin, który przyczynił się do znacznego rozpowszechnienia jogi także na zachodzie. Tutaj przy wejściu, wyjściu można znaleźć coś takiego, to się przestępuje. Pierwszy raz to zobaczyłem, myślałem, że to jakiś zwyczaj, a to jest po prostu zwykły próg, żeby samochody i motory nie wjeżdżały. Tutaj mamy jeszcze świątynię Ganeshi i ona, co ciekawe, nie ma dachu, tam u góry jest dziura. Jest tak dlatego, bo mówi się, że Ganesha podróżuje z górnego świata do środkowego i na odwrót. W takiej formie, oprócz tego, że symbolizuje mądrość, pomyślność, jest także patronem podróżników, którzy również mają pewną drogę do pokonania. Naprzeciwko świątyni Ganeshi znajduje się Chuchundra, czyli szczur. Z jednej strony jest to symbol triumfu umysłu nad instynktami. Słoń, jako Ganesha, posiadając szczura, jest ponad instynktami. Z drugiej strony mówi się, że ten szczur nie za ciekawie pachnie, czyli odstrasza wszelkich napastników lub wszelkie zagrożenie. A z trzeciej strony szczur wszędzie wejdzie, wszędzie się wespnie, wejdzie w każdą dziurkę, co oznacza, że jeżeli polegamy na mądrości, na wiedzy, to wiele drzwi, wiele miejsc staje przed nami otworem. Jeżeli chodzi o samą świątynię, ją się obchodzi 3 razy i następnie tutaj wkładamy 5 palców i tak 3 razy.
Znajdziemy tutaj lustra. Te lustra mają, w wielu świątyniach znajdziemy lustra. Z jednej strony one mają takie znaczenie ochronne, czyli mówi się, że jeżeli demon zobaczy swoje odbicie w lustrze, to ucieka. Ale z drugiej strony, z punktu widzenia technicznego, można sobie sprawdzić, czy dobrze się nałożyło tikę na czoło. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o Durbar Square. Trzymajcie się i do następnego. Namaste.